Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się oczywiście na Futmasterze. Jest to strona, jak wiecie, która umożliwia nam zakłady, e, paczki, a także jackpot, związane wszystko jest z Fifą. No i ogólnie możecie wpłacić tu swoje coinsy, e, jakby z Fify, wybieracie swoją platformę, czy to jest P S cztery, czy też Xbox, e, wpłacacie coinsy, bądź też możecie je kupić za pieniądze S M S-em chyba, czy też przelewem. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Możecie oczywiście wypłacić je potem i tak dalej, i tak dalej. Na stronie dostępne są, tak jak już mówiłem kiedyś, jak się nie mylę, e, zakłady. E, tak samo mamy tutaj paczki. E, no i oczywiście jest także jackpot. My dzisiaj dokładniej zajmiemy się, e, paczkami, bo mam tutaj ciekawy challenge do wykonania, ale może jeden jackpocik taki ofensywny, bo widzę, że tutaj, e, kończy się pula, więc wjedziemy sobie. No jeszcze jedna osoba, albo my wpłaćmy jeszcze tysiąc. No i zobaczmy, dwadzieścia siedem tysięcy do wygrania, my wpłaciliśmy dziewiętnaście, czy uda się wygrać? Fajnie by było. Zobaczmy, ładuje się i tak jest, to my zwyciężamy, tak więc już tutaj na początek sześć tysięcy tak wpada na nasze konto, nawet więcej, tutaj ponad sześć tysięcy. No ale okej, myślę, że możemy przejść sobie do paczek. Yy, no i cóż, mm, tak, w paczkach dzisiaj otworzymy sobie paczki za pięćdziesiąt tysięcy, tak jak w tytule i na miniaturce widzieć, widzieliście właściwie. Nie będzie to takie zwykłe otwieranie. Mam tutaj przygotowaną cytrynę, może tak pokażę lepiej. Także pokroiłem sobie, sobie ją w takie kawałeczki oto. No i jeżeli paczka za pięćdziesiąt tysięcy nam się nie zwróci, nie wyjdziemy na plus, no to musimy ponieść tego karę i zjeść właśnie taki oto kawałeczek cytryny, właściwie nie wy, no a ja. E, ogólnie wiem, że dużo osób jest takich, które cytrynę lubią, mogą sobie ją jeść tak o i nic się nie dzieje, natomiast ja szczerze mówiąc cytryny nienawidzę, po prostu na sam taki zapach, wiecie, jak ją czuję, to aż mnie tak, nie wiem, tak no przekręca, nie wiem jak to nazwać, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Tak więc co, możemy chyba już tutaj otworzyć pierwszą paczkę, tak jak mówię, dziesięć takich paczuszek dzisiaj. No i ja tylko liczę, że wyjdziemy tutaj na plus i dzisiaj za dużo tej cytryny nie będę musiał zjeść. I już widzę, że jesteśmy z tą paczką na plus, tak więc pierwsza za nami, yy, że tak powiem, mój język, czy też yy, moje yy, tutaj receptory smakowe są oszczędzone. Lecimy, aha, za dziesięć tysięcy otworzyłem, to tą pominimy sobie, bo to nie jest ważne. Yy, otwórz następną paczkę za pięćdziesiąt tysięcy, właśnie ta. Tak więc lecimy z drugą paczką. No i zaczyna się to w dosyć słaby sposób. Ojejku. Zaczynam się troszkę bać. No. No i wychodzimy na minus. Niestety, trzy tysiące na minusie. Tak więc muszę ponieść konsekwencje i zjeść jeden taki kawałek. No nie będę oszukiwał po prostu i tutaj szukał jak najmniejszego, bo oczywiście przygotowałem sobie ich tutaj z osiem chyba. Wezmę taki pierwszy, chociaż nie, bo ten tutaj ma mm, pestkę, tak więc wezmę taki dość zwykły sobie. Żeby nie było, tutaj wam pokażę, jak to wygląda. O, taki kawałeczek. Dla mnie to i tak jest dużo, wiecie, tu sobie picie, przygotowałem także wodę, żeby popić wodę, żeby to nie było nic słodkiego, żeby potem jeszcze gorzej nie było. Tak więc, no cóż, na waszym widoku oczywiście No pyszne, pyszne. Fuj. Jak to można jeść? Nie wiem, powiedzcie mi, napiszcie w komentarzu, jak niektórzy mogą to jeść, jak ja do teraz takie kwaśne coś czuję. No ale okej. Wykonane, można powiedzieć. Lecimy z kolejną paczką. Jak tutaj to będzie wyglądać? Mam nadzieję, że wyjdziemy na plusik, ale znowu słabo się zaczyna, o nie. Jak już myślę o tym. Nie, jest, wychodzimy ostatecznie na plus i to wow, nieźle, jeszcze Mustafi za pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczcie, jak tutaj nam posypało. No nieźle. Tak więc lecimy z kolejną paczką. Już czwartą. E, no kto wie, zobaczymy, ile będziemy musieli zjeść tych tutaj kawałków cytryny. Tutaj paczka taka mm, też na plus będzie chyba. Tak jest, jest oczywiście na plus. Czwarta paczka za nami. Lecimy więc e, z piątą. No i zobaczmy, co wypadnie w niej. Zaczynamy tak sobie. E, Kurzawa. Ok, inform na dziesięć tysięcy. No nie, tutaj może być źle, bardzo źle. Wychodzimy na minus. No cóż, dziesięć tysięcy na minusie. Tak więc czwarta paczka taka niezbyt udana. Mam nadzieję, że w ogóle w liczeniu się nie pomylę. Wziąłem chyba taki największy kawałek z tych wszystkich, taki dość gruby nawet i dość duży. No i fuj. Aż już mi na samą myśl tak kwaśno. No ale cóż, tak, tak postanowiłem, więc lecimy. Fuj, jak się popije, to jeszcze nie jest tak źle, ale sam ten smak nienawidzę po prostu. Wiem, że niektórzy lubią, z cukrem sobie jedzą czy coś, ale nienawidzę po prostu. Fuj, może żeby zwiększyć tą karę jakby, to nie będę popijał po prostu. Piąta paczka przed nami. I tutaj wyjdziemy chyba na plus, taką mam nadzieję. No nie. Na minus. Jakim cudem? trzy tysiące, dwa nawet. Jeju, Braithwaite za trzydzieści tysięcy. No okej, tak więc znowu muszę zjeść. Tak jak powiedziałem, nie będę popijał, niech będzie troszkę ciężej, żeby za łatwo nie było, tak więc...
I'm good with the folks around me. Get from round me before we commence to clown. Yeah, keep it on the level, yeah, keep it on the level.
<coughs> Fuj. Chociaż jak już się tak trzecią jem, to nie najgorzej, bo się lekko przyzwyczaiłem, chociaż bez popicia to fatalnie. Ale okej, chyba szósta paczka przed nami, tutaj mi telefon wibruje, no nieważne. I co my tutaj mamy? Jest na plus, okej. Jest tyle chociaż. I czekajcie, czekajcie, bo nie wiem, teraz siódma paczka przed nami, tak? Mam nadzieję, że się nie pomylę. Mam nadzieję, że wyjdziemy, że otworzymy te dziesięć paczek, tak jak mówiłem. No ale okej, czyli wychodziłoby, że szósta albo siódma, no nie wiem, dobra, to jest szósta załóżmy. Nawet jeżeli źle to policzyłem, no to będzie jakby na wasz plus i jemy niestety cytrynę, okej. Weźmy pierwszy lepszy kawałeczek.
Learning fast, earning, stay burning, wheels turning.
O fuj. O, jakbym sobie coś takiego słodkiego wypił chętnie. Nie wiem w sumie czemu twarz zasłaniam, ale to jest takie niedobre, że tak jakoś automatycznie. Ogólnie także możecie napisać, jakie chcecie jeszcze tego typu challenge na kanale, bo oczywiście mogę je nagrać. I tutaj także wychodzimy na minus. No co się tutaj dzieje? Siódma paczka na minus. Fuj. I chyba się pomyliłem w obliczeniach z tego co widzę. Bo ja mam tutaj za dużo tego. E, za mało znaczy. Więc chyba niestety więcej jem niż powinienem tej cy- cytryny. No ale cóż, i tutaj wyjdziemy na plus, całe szczęście. Okej, tak więc pozostały nam dwie paczki do otworzenia. Mam nadzieję, że już oszczędzimy sobie tej cytryny i nie będę zmuszony jej jeść. Ale się napiję czegoś słodkiego za chwilę. Ojeju. Już taki smak czuję tego, ale niestety zanim do tego dojdzie, chyba muszę zjeść jeszcze jeden kawałek. No niestety, no cóż. Przedostatnia paczka, kolejny kawałeczek cytryny. Nie jest już tak źle, powiem wam. Niby dalej tak mnie jakby, nie wiem, trzepie coś w tym stylu, jakkolwiek to brzmi. Ale nie jest tak źle, da się wytrzymać. No i zobaczmy tutaj, będziemy na plus z tego co widzę. Tak więc cóż. Wow, i to ile na plus? pięćdziesiąt sześć tysięcy ten inform, no nieźle, sto tysięcy tutaj, czyli ogólnie pięćdziesiąt trzy tysiące na plusie jesteśmy. Tak więc ogólnie, co do dzisiejszego challenge'u to będzie tyle. Fuj, no nie, muszę się napić. Jeszcze tu mam teoretycznie trochę soku, może sok będzie taki lepszy, taki słodziutki w ogóle. No, za dużo go nie miałem, ale słodziutki jest. I cóż, jeżeli macie pomysły na kolejne tego typu challenge na Futmasterze, możecie oczywiście napisać w komentarzu, chętnie to zrealizuję, bo myślę, że zabawa przy tym jest fajna, dla mnie jak i dla was. A jeżeli film wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę, ja was zapraszam na Futmastera, jeżeli jeszcze się tutaj nie bawicie, bo jak widzicie, można wyjść i to nieźle na plus. Mieliśmy siedemset pięćdziesiąt tysięcy, a mamy osiemset siedemdziesiąt pięć, tak więc w takie dziesięć minutek, nawet niecałe, jesteśmy sto tysięcy coinsów do przodu. Tak więc ogólnie na dzisiaj to będzie tyle. Ja wam dziękuję niesamowicie za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapkę. Do usłyszenia, no i cześć.